Siemanko gołąbeczki, środa trzeciego stycznia. W tym roku jeszcze dwudziestym czwartym nie ganiałem. Chcę wam tylko pokazać <laughs> moich jubilatów dziesięcioletnich. W tym całym yy, zamieszaniu zapomniałem o nich. I to będzie dobry dzień, pochmurny, deszczowy, żeby powiedzieć o mojej parze Budapesztów, która jest już u mnie dziesięć lat. Moje młode, jedyne z dwa tysiące czternastego roku, na obrączkach jeszcze, które zakupiłem na wystawie gołębi w Warszawie na ulicy Prądzyńskiego. Wtedy kupiłem sobie takie obrączki różowe, one były. Zobaczymy, jak się trzymają. Zaraz tą parę wrzucę w klatkę, to wam pokażę. Wtedy pamiętam, że jeszcze sobie klatkę kupiłem taką skórzaną, czyli tą małą, taką, co tak czasami ją wożę na targi, jak mam coś kupić albo, albo coś tam sadzić. Zaraz wam pokażę tą parę. To jest samiczka żółta, taka czepek, taki krymeczek. Ale zobaczcie, ona ma piękne, bielutkie oko. No ale jest jaka jest. Zobaczcie te obrączki. Czekajcie, bo mi się tutaj pobrudziła trochę. No dobra, już się troszkę przeczyściłem tę obrączkę. Zobaczcie, P L H G R trzysta dziewięć, jej numer szczęśliwy dwa tysiące czternaście. dwa tysiące czternaście. U mnie naprawdę, żeby gołąb przelatał dziesięć lat. Jeszcze w parze, ale już ma, zobaczcie, już ma te takie powieki stare. No rekordzistka. I najlepsze to jest to, że ona jest w parze. O, tutaj z tym buźkiem. Siwym takim. Zobaczcie, co ona dostała. Tu dostała troszkę fartuszku. Ale tu jest czysto, tu jest czysto. Dobra, zaraz wam pokażę tego siweczka. Chodź tutaj. Czekajcie, bo tu się troszkę troszkę się nie mam stojaka. Zobaczcie, siwy ma już w ogonie takie trzy. Jak winer dostaje takich piór. Fartuszek ma taki delikatnie, ale barwy ma wojenne. Jak zawsze, on ma czyste łapki. Nie, też trzeba przetrzeć. Dobra, wróciłem. Zobaczcie, czternasty roczek też. P L H G R trzy sześć siedem.
Na skrzydłach ma tylko takie tu plamki jeszcze po sobie. Ale jest na tym srebrnym wianeczku takim. Był jego brat, ale jego brat zginął z lotu jakiegoś. Bo ja jeszcze nie dość, że u mnie są tyle lat, to oczywiście wszędzie, gdzie tam to mogłem, lotowałem. Także taka para. <laughs> Żółty z siwym. A czy są po nich młode? Raczej nie ma. Bo ja im za bardzo nie dawałem młodych. W tamtym roku coś było jakiegoś takiego stalowego. Taki kakaowy. Ale nie wiem, co się z tym stało. Jeden na pewno. No ciekawe, czy on w tym roku jajka zniesie. Ale gołębie niebrane po łapkach. Zobaczcie, dziesięć lat razem w związku. No, a u was jak tam gołąbki? Jakie macie najstarsze? Jaka rasa? Jestem też ciekaw. E, u pocztowych to mam starucha z dwa tysiące piętnastego roku. I taką też z dwa tysiące piętnastego białą samiczkę u pocztowych. E, no. No ale zobaczcie, te, te wszystkie ściny, wszystkie zawirowania jakieś przetrwałe, czyli są jakieś u mnie gołębie jeszcze takie nie za głupie. Jeszcze miałem wam pokazać. O, to jest ta klatka. Też ona ma dziesięć lat. Kupiono z wystawy. Już taka sparciała, <laughs> zniszczona tutaj. Ale ile przez nią gołębi przeszło, panowie. To tylko ona wie. Dobra, gołąbki wypuszczone. Ale nie ganiane. Zostawiłem je na razie, niech sobie tak polatają troszeczkę. Perłowe też by polatały. Ale perłowe wczoraj przyjechałem pod kratę, wrzuciłem. Sobie siedziały pod kratką. Zaraz im tutaj nasypię na ziemię, niech sobie pochodzą troszkę. Nie ma co ganiać, bo to deszcz pada. Teraz jakiś ma mróz nawet przyjść. Już nas znowu straszą jakimiś zimnymi akcentami. No ale jak to zima, to ma być zima. Aby do wiosny, panowie. Już nie mogę się doczekać, kiedy odpalę ławeczkę tamtą. <laughs> Sobie będę siedział w ciepełku i obserwował ptaszyska.
Mokre. Już się pomoczyły. Chodźcie, pochodźcie troszkę. Dzisiaj macie labę, dzisiaj nie będziecie ganiane. Mgła taka jest w górze. A ja z roboty wróciłem. No mówię, rozpuszczę je tylko. Jeszcze z pół godziny. No, jeszcze na końcu w tamtym roku, <laughs> w tamtym roku złapałem takiego jak jasny na białym ogonie, ale w takim ciemnym kolorze, jak moja ta, o ta ciemna taka widna. Się śmiałem, że do pary przyleciał do niej. Tylko że ma bardzo brzydkie kanty. Jest usmolony jak, jakby z komina by wyciągnięty, ale <laughs> mocny go na sam wieczór przyleciał. Tam kolega pisał, że, że on w Trzebnicy był u niego przez jakiś czas, że jastrząb pogonił i go wygonił. No, ciekawe jaki będzie ten rok. Oby nie gorszy. No, zobaczymy. Jak te w Budapeszcie tu się uchowały dziesięcioletnie, to <laughs> powiem, że nie wiem. E, dlatego zakładam obrączki, żeby potem sobie, tak to bym nigdy w życiu nie przypuszczał, że, że tyle czasu się u mnie utrzyma gołąb po prostu. O, Szymelek, zobaczcie. Przyleci taki kok. Zostawał ostatnio u Marcina, już myślałem, że zginie, ale, ale nie zginął. Ten też jest Budapeszt stary jakiś. Pije wodę w kałuży. Ale on obrączkę zgubił. Miał na pewno, ale mu coś mu pękło, bo te obrączki to też jak się kupi dziadostwo, to tam potem długo się nie utrzymuje.
Zobaczcie, żółta już tylko samica została. Samca wyniosłem wtedy. Ale były bardzo mądre. <laughs> Ale ona jedyna się nauczyła latać. Samiec był leniwy. Nie dał rady. Musiałem go wynieść po prostu. No teraz Marcin samicę ostatnio złapał młodą po nich. I już została tylko matka. I czerwona jest jeszcze, ale nie wiem, gdzie ona jest. A tam jest. No, ale u mnie tych kolorów zawsze pełno. Niektórzy nie mają w ogóle kolorów. A u mnie zawsze pełno jest. No, ten nie chodzi w gołębiach, tam go przerzuciłem, groszek jasny. A teraz jakoś się nauczył. Nie wiem, czy to jest oznaka tego, że się boi jastrzębia, po prostu nie odskakuje. Ale przyjdzie trochę cieplejszy klimat, to zacznie klepać. No i krawatów mam cztery w tym roku. Stara samica została. I trzy młode jeszcze. No ale jeszcze zima przed nami cała praktycznie. Co to jest? Jeszcze styczeń, luty, marzec. O, a to ostatni młody winerek jeszcze się pierze. Zobaczcie, krótkie ma piórko. No, jakoś się uchował i zaczął chodzić, bo też był leniwy, już miałem go skasować. Ale potem o nim zapomniałem, mówię, jastrząb go złapał, a potem patrzę, że on jest. Brzydal. Ja się patrzą. O, zimno ma się zrobić, jakieś tam mrozy, naprawdę. A mi ręce już marzną. Przez chwilę nagrywania tylko. Ale mówię, nie no, muszę coś nagrać w końcu, bo nowy rok dwudziesty czwarty, a ja tutaj ani nie poganiałem jeszcze, ani nie, ani nie nagrałem żadnego filmu. Aby zdrowie tylko było, to, to najważniejsze. Jeszcze czarny nie chce zlecieć. Głodny skurczysyn. Chodź. Wej szwanc. No, może teraz.
Jasnych, młodych dorzuciłem tyle, zostały chyba trzy tylko. Chyba trzy. Dwa wyloty i jeden na szarym ogonie. <laughs> Wytłukł się. O, zobaczcie, to jest z tego samego rodzaju. On był wcześniej chyba w parze. Ten siwy samiec, co wam pokazywałem, dziesięcioletni. Zobaczcie, to jest jego córka. Na sto procent. On wcześniej miał jakąś dobrą parę. Ale potem jak się same sparzyły, to już ich nie, nie rozłączałem. A jeszcze zobaczyłem właśnie, że to ten, ten sam rok. To go zostawiłem. Siweczka. O. Parzą się. <laughs> Tutaj mi jedne perłowe jajka zniosły, ale muszę je wyrzucić. Bo zmarzną, jak będą siedziały. Mnie tutaj. Taka wilgoć wszędzie jest, wam powiem, tak jest nieprzyjemnie zimno. Te gołębie też takie pokulone trochę. To to się boją czegoś. Patrzą się w dół jakby. Nie wiem. Może coś się w nocy tu dobijało do nich. Dzikusów. No dobra, taki króciutki filmik. Odnośnie ile lat żyje gołębie. Gołębie tam wrzuciłem, wrzucę shorta. Nie wiem, pewnie wcześniej będzie short niż ten film. W niewoli to nawet do dwudziestu lat potrafią żyć, także nie wiem, no ja, ja te Budapeszty zostawię do końca swoich dni i zobaczymy, ile im się jeszcze uda przetrwać. No, chyba jeden krawat będzie samiec. Przed tym mrozem jutro może jeszcze wysprzątam. Zobaczymy, jak się potoczy dzień. Dobra, trzymajcie się. Pozdrawiam. I pamiętajcie, w komentarzu napiszcie swojego najstarszego gołębia, jakiego macie w gołębniku, z którego roku jest, albo nawet jakiego mieliście. I chodzi mi o gołębia, który nie był w niewoli, tylko tak jak u mnie. Ciągle w walce oczywiście, nie jakiś tam wolierowiec pocztowy zamknięty do rozpłodu, tylko po prostu taki jak ten, że ciągle lata. Zobaczcie, nawet się trzymają razem. O tam.
No dobra, pozdrawiam. Cześć.